Tak, ale to właśnie to...
No, można zawsze tam, no teraz nie ma
No, No, nie jakąś tam monotonię, ale cały też jest to.
Żałuję za to, działa to, to praca sama to. Ja wtedy mam malowanie, ja lubię zawsze łapy tam poleci, ale ja wam to malować, tak nie, nie zalało się tu, oderwę, nie podoba się to
No nie jest cięższe niż malowanie.
Znaczy nie, że malować tam to nie, bo ja to dobrze kleję, ale spodziewałem się, że tam jeszcze ważyła papier. No to nawet nie waży.
Najwięcej waży to papierek, jak, jak jest
Papier to jest ogromnie ciężki, to jest karton, ale jak jest folia, to już na trzy ręki. Nic nie waży.
No pół roku.
Nie, no nie waży, no na to mamy tam
Malowanie.
ponieważ myślałem, że folia bardzo bije, malowałem to też. I najwygodniej było, tylko pochłaniać półki, posmarować dalej. Nie odpuszcza, jak się nie, samochodowy, jak? Zobaczył na tego siedzą, nie? No wolak na mnie, ale a później jeszcze ty. No, no,
Tak
tak, tak, dały. No, no, no,
O, no, tak pół godziny w komentarz zrobił, jeden, drugi, a gruby leci.
Bo robiłem tam do porazy, jak
Olejnik, kurwa,
to
chciał.
To wszystko ta logika.
Ale to będzie prędzej na razie nie rozciągamy, to podgrzewałeś ją suszarką.
No, no na silnika robimy
Klej tam.
Kręcaj! O kurwa, przez chwilę. Jeden kamień na lotnisku, nie?
Nie było, czy śmigłem, czy jak śmigłem uderzyło, to było śmigłem.
No,
Tyle dlaczego.
wymagają. Bo tymi warunki
Ale wiesz co, panie Leszku?
Będzie będzie pchał na później.
Jakoś się...
Dobrze.
Kurczę, to jest, że tak powiem, dobry napad. Bo jak ja mi teraz został tak, wiesz, tył kadłuba, tak o, o tyle.
No, no.
I ja mam, wiesz, chemosil to już jest żółte, to przecież co ja się będę tego, dorobię przód, folią to odkleję, skrzydło i tak będę monoplota, bo tak, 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 bo normalnie tak, biały, czerwony, jak, jak, jak nigdy.
Pokry... Nic. Pokryjesz oczywiście. Tak zrobiłeś. No już. A jak?
A z tym jak nie będę skrobał, jak wiesz, jak mi ciężar dojdzie, no to w sam raz, bo i tak mam trzydzieści gram ołowiu jeszcze wywalę, nie?
Więc dlatego tak jeszcze wyważasz. No. Bo ja tutaj mam akurat ten model wyszedł tak na styk, więc w środku w kadłubie.
A serwa gdzie masz? Ale gdzieś, gdzieś tutaj?
No to, to tu. No bo tutaj ja mam tu robione w tym, że mam cały dół mam akurat.
Ty to będziesz rozmiarowy.
Nie całe.